Od wielu dni zadręczam się tym, co uczyniliśmy centaurom. Błagałem mego ojca, aby zesłał pocieszenie. Złożyłem nawet w ofierze kilka byków, żeby tylko zechciał ze mną porozmawiać. Wreszcie zabrał mnie na Olimp, aby omówić tę kwestię. Ku memu zdziwieniu olimpijczycy kipieli od nienawiści. Potępili nasz czyn i zażądali wyjaśnień. Powiedzieli, że tylko oni mogą decydować, który gatunek żyje, a który umiera, nie zaś jacyś nieopierzeni Atlanci. Zapewniłem bogów, że nie chcieliśmy przywłaszczać ich władzy. I zdajemy sobie sprawę, jakiej tragedii jesteśmy sprawcami. Tragedii, dodałem, która już się więcej nie powtórzy. Jednak możemy popełnić taki sam błąd, jeżeli nadal będziemy atakowani przez okrutne stwory i niebezpieczne zwierzęta zsyłane przez zazdrosnych bogów. Gdy skończyłem mowę, bogowie przeszli do innej komnaty. Po powrocie ojciec Posejdon powiedział: My, bogowie, z uwagą rozważyliśmy twe słowa, synu, i przyznajemy ci rację. Proponujemy wam zatem układ. Jeśli wyrzekniecie się wojny i przelewu krwi, z wyjątkiem konieczności obrony własnych ziem, my, bogowie, nigdy nie zaatakujemy Atlantydy, ani nie ześlemy na nią naszych potworów. Doszedłem do wniosku, że umowa jest uczciwa i szybko przyjąłem boskie warunki. Zawarty układ z pewnością sprawi, że nie popełnimy już takiego błędu jak z centaurami. Jedno ostrzeżenie, synu, dodał Posejdon. Jeśli Atlantyda kiedykolwiek złamie ten układ, osobiście cię zapewniam, że tego pożałujecie. Powróciłem na Atlantydę z uświęconym paktem, aby spotkać się z uczonymi. Uznali oni układ za rozsądny, lecz zaproponowali dodanie do niego czegoś własnego, aby stał się częścią tradycji Atlantydy. Wzbogaciliśmy więc układ o obietnicę wspierania nauki i wiedzy. A cały dokument nazwaliśmy Symfonią Itikos. Aby podkreślić wagę tego wydarzenia, chcę uwiecznić treść układu na wspaniałej tablicy. Może jakiś Bóg zna odpowiedni materiał, na którym zapiszemy najświętszy z tekstów. Jestem pewien, że ojciec Posejdon przyczynił się do powstania tego paktu, dlatego zamierzam mu podziękować, wznosząc w centrum Atlantydy wielką świątynię ku jego czci. Ale zanim zbudujesz ten cudowny przybytek, musisz znaleźć kamień węgielny. Zwykły kamień nie wystarczy. To musi być najwspanialszy kamienny blok, jaki widziały ludzkie i boskie oczy.
Czcij mnie, a twoi naukowcy odkryją rzeczy, o jakich nawet nie śnili.
Witaj, śmiertelniku. Ja, Bóg oceanów, mam dla ciebie misję.
Jeśli oddasz mi cześć, mój ukochany pies będzie strzegł twego miasta.
Chociaż twe spichlerze mogą być teraz puste, już wkrótce będziesz miał wystarczająco dużo jedzenia. Teraz, gdy Atalanta jest tutaj, nie musicie się już niczego lękać.
Jeśli oddasz mi cześć, mój ukochany pies będzie strzegł twego miasta.
Twoja próba wezwania straszliwego Achillesa zakończyła się sukcesem.
Jakże olśniewająca jest karmazynowa wyspa. I niebezpieczna. Ciągłe trzęsienia ziemi i okrutne potwory. Nic dziwnego, że tylko bohaterowie są na tyle odważni, aby ją odwiedzać. Wydobyty tam kamień węgielny świetnie się nadaje do świątyni Posejdona.
A najlepsi rzemieślnicy już zaczęli wykuwać treść symfonii Itikos na przepięknej, orychalkowej tablicy znalezionej na wyspie. Orychalkowa tablica twarda i wytrzymała będzie trwać wiecznie, tak jak wierność mieszkańców Atlantydy do symfonii Itikos. Twoje umiejętności są teraz potrzebne w innej części kontynentu. Nadszedł czas założenia kolonii, a ja wciąż muszę pomagać twoim wujom. Dlatego zastąpisz mnie i wybudujesz miasto. Gdy miasto zacznie tętnić życiem, będziesz mógł powrócić na Atlantydę i rozpocząć wznoszenie świątyni Posejdona.